W historii Tańca z Gwiazdami widzieliśmy już wiele romanse, rozstania, łzy i wybuchy namiętności, które gasły szybciej niż światła w studiu Polsatu. Jednak relacja Katarzyny Zillmann i Janji Lesar to zupełnie nowa jakość w polskim showbiznesie. To, co zaczęło się jako eksperyment z pierwszą w historii polskiej edycji parą jednopłciową, ewoluowało w telenowelę, którą śledzimy z wypiekami na twarzy. A najnowszy odcinek tej sagi, zatytułowany Janja szuka domu i opieki, właśnie wjechał na ekrany i, mówiąc kolokwialnie, rozwalił system. Słoweńska tancerka, która na parkiecie uchodzi za profesjonalistkę z żelaza, w rozmowie z Mateuszem Szymkowiakiem odsłoniła miękkie podbrzusze, przyznając publicznie, że miota się między domami i najchętniej zakotwiczyłaby u swojej nowej przyjaciółki. Czy to jeszcze niewinna propozycja współlokatorstwa, czy już subtelny, medialny nacisk na sformalizowanie relacji, o której huczy cała Warszawa? Sytuacja jest o tyle pikantna, że obie panie są świeżo po życiowych rewolucjach. Synchroniczne zakończenie wieloletnich związków w trakcie trwania programu było dla wielu jasnym sygnałem, że chemia na parkiecie przeniosła się do życia prywatnego. Teraz Janja Lesar dolewa oliwy do ognia, deklarując wprost: chcę bardzo zamieszkać z Kasią. Ja nie chcę mieszkać sama. To wyznanie ma ciężar gatunkowy. W świecie dorosłych ludzi, zwłaszcza tych z pierwszych stron gazet, propozycja wspólnego mieszkania to zazwyczaj krok milowy. Janja, mówiąc o tym do kamery, stawia Kasię Zillmann w sytuacji bez wyjścia: albo przyjmie przyjaciółkę z otwartymi ramionami, potwierdzając domysły o ich bliskości, albo odmówi, ryzykując medialną spekulację o ochłodzeniu relacji. To mistrzowskie zagranie szachowe, choć ubrane w szaty spontanicznego wyznania zagubionej duszy. Analizując słowa Lesar, warto zwrócić uwagę na aspekt psychologiczny. Lubię być z kimś, dlatego też tańczę taniec towarzyski. W tandemie czuję się o wiele lepiej i pewniej, mówi tancerka. To fascynująca autodiagnoza. Janja definiuje się przez relacje, przez bycie częścią duetu. Dla niej samotność, nawet mieszkaniowa, jest stanem nienaturalnym. Z kolei Katarzyna Zillmann to sportowiec, wioślarka, olimpijka. Jej mentalność jest ukształtowana przez dyscyplinę, walkę z bólem i, mimo że wioślarstwo to sport osadowy, ogromną indywidualną siłę psychiczną. Zderzenie tych dwóch światów, artystycznej potrzeby symbiozy Janja i sportowej niezależności Kasia, może być fascynujące lub wybuchowe. Deklaracja Janji, że lubi opiekować się drugą osobą, brzmi ciepło, ale w kontekście Zillmann może być pułapką.
Czy wicemistrzyni olimpijska, która na co dzień przerzuca tony żelastwa na siłowni, potrzebuje opiekunki? A może właśnie tak, może po latach morderczych treningów i bycia twardą babką, Kasia podświadomie szuka kogoś, kto zrobi jej herbatę i zapyta, jak minął dzień. Nie można też pominąć wątku bezdomności Janji. Słowa „muszę sobie to jeszcze uporządkować” i wizja powrotu do mamy z walizkami brzmią nieco dramatycznie w ustach gwiazdy telewizyjnego show, która jest u szczytu popularności. Czy to możliwe, że rozstanie z Krzysztofem Hulbojem, z którym łączyły ją też sprawy zawodowe i pewnie majątkowe, było na tyle gwałtowne, że tancerka została na lodzie? A może to tylko retoryczna figura, mająca wzbudzić w Kasi instynkt rycerski? Przygarnij mnie, bo nie mam gdzie się podziać to jeden z najstarszych i najskuteczniejszych trików w księdze podrywu i przyjaźni. Wspólne mieszkanie byłoby ostatecznym testem dla tej relacji. Living Together to moment, w którym maski opadają. To już nie są wspólne wyjścia na galę mistrzów sportu, gdzie błyszczą we fleszach, ani treningi na sali, gdzie adrenalina i endorfiny robią swoje. To brudne naczynia w zlewie, walka o pilota i poranne humory. Janja deklaruje gotowość na ten krok. Pytanie, czy Kasia Zillmann, która dopiero co odzyskała wolność po długim związku z Julią Walczak, jest gotowa na to, by ktoś znów układał jej życie domowe. A może właśnie tego potrzebuje, stabilizacji w chaosie, który zapanował wokół niej po igrzyskach i tańcu z gwiazdami? Warto też zauważyć, jak umiejętnie obie panie grają z mediami. Nie potwierdzają, nie zaprzeczają, ale ciągle podrzucają tropy. Zamieszkanie razem to byłby news sezonu. Portale plotkarskie miałyby używanie przez miesiące, analizując, kto wynosi śmieci, a kto robi zakupy. Dla Lesar, której 5 minut sławy właśnie trwa, to idealna strategia na podtrzymanie zainteresowania. Dla Zillmann szansa na pokazanie, że jej życie prywatne jest równie barwne, co sportowe. Jeśli Janja faktycznie wprowadzi się do Kasi, będzie to najgłośniejszy współlokatorski układ w Polsce. Ostatecznie ta sytuacja pokazuje, jak bardzo zmienił się polski showbiznes. Dwie kobiety, otwarcie mówiące o bliskości, planowaniu wspólnej przyszłości, choćby mieszkaniowej, i potrzebie opieki, są na czołówkach gazet. I nikogo to już nie szokuje w negatywnym sensie, raczej budzi ciekawość. Janja Lesar rzuciła rękawice. Teraz ruch należy do Kasi. Czy otworzy drzwi swojego mieszkania i serca dla bezdomnej tancerki? Jeśli tak, to Taniec z Gwiazdami może okazać się najskuteczniejszym biurem matrymonialnym, przepraszam, biurem nieruchomości w historii telewizji. A wy myślicie, że Zillmann powinna zaryzykować i przyjąć Janię pod swój dach? Czy może co za dużo to niezdrowo i lepiej, żeby każda miała swój azyl? Źródło: Pudelek, opracowanie i analiza, Gwiazdy 24.